Cześć, tutaj Olek. Dzisiaj nagrywamy sobie piąty odcinek w ogóle na tym kanale. I dzisiaj próbujemy zostać ogólnie krokodylem. Aligator, krokodyl, nie wiem. No i próbujemy właśnie nim zostać i nie wiem, co zrobić. Nie będę z tego zadowolony. No i zeżarł mnie. Możecie obejrzeć poprzednie filmy z Dipio, kolejnego jak zostaje z Roblox Grany, z Roblox Unboxing Simulator i z takiej fajnej gry, nie wiem. No i dzisiaj znowu bez Igi. Ale możecie wpaść na jej kanał Iwona Błaschut, były A C H U T. Taki Iga ma kanał i możecie zasubskrybować. Mój kanał też możecie zasubskrybować. Łapka w górę, komentarz i zasubskrybować oczywiście dzwoneczkiem. Z dzwoneczkiem. A pies. Czoklecik, czoklecik. Czokleciki są bardzo apsiki. Hapsiki, małe cosiki, małe tofiki. Ogólnie. Do, do, do. So is here I am. Do, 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 Co? Czoklet! Zejdź stąd, bo chciałeś siku robić. I cię palnę, jak zrobisz siku, to cię palnę. Tu, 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 tu. Tu, ogólnie tu. Tu. Hej, czekajcie, bo zapomniałem, że nagrywam. I ogólnie się w ogóle nie odzywałem przez nie wiem ile minut. Jeśli prosiłem mamy o coś albo coś tam, to sorry, jak to jest na odcinku, muszę sobie go obejrzeć. Przemyśleć, czego w ogóle wrzucę. No i tak, mogę zostać krokodylem, tak? Dobra. Lecimy z krokodylkiem. Czoklet, przestań! Czoklecik, kotelecik. Czoklecik, kotelecik. Fajny, został sam. Ale jakoś rada. Kto przecież ma kreta. Nie wiedziałeś? Dobra. Powinniśmy za chwilę mieć krokodyla. Co tam było? Jakieś mięso. Mięsko. Ja poproszę tu. Yummy, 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 yummy.
Nie, co ja się najadłem. Jeszcze muchę złapałem. LOL! Tym razem będę głośniej gadał, bo na poprzednim odcinku trochę ten. I w ogóle nie wiem, przez ile się nie odzywałem. Trochę mnie gardło boli, będę się napić musiał. Będę musiał piciunia, będę chciał piciunia. Bardzo piciunia, bardzo piciunia. Znowu chciałem się odzywać. Znowu chciałem się odzywać. Ale ja jestem bezużyteczny. No. O Jezus! Nie. Nie. Ale mnie teraz cisnę. O, krokodyl właśnie. O kurde, już nie żyje. O, tak, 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 tak. Krokodyle są za bardzo OP. Jak nam się nie uda, to się zabije po prostu. Zabije się. Ja chcę za pierwszym razem. Ja chcę za pierwszym razem. Ja chcę za pierwszym razem. O! Sobie zjem chyba. O, nie zjem, bo to mama. Tak zrobiłem to. Mama pomyśli mojej mamy. Ha, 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 ha. Myśli mojej mamy. Żartowałem. Ogólnie. O, powiem wam, jak krokodyl robi. Wow, wow. Hehehe. Ha, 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 ha. Jeszcze wskoczę to jak... Nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem.
O, ale żem to po mami, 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 Kamilka. O, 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 o. O kurde, ale trudno jest zostać tym krokodylem. Bardzo trudno. Ja w ogóle teraz myślę o herbacie i o... Mama! Mama! Mama!
Co?
Zrobisz mi herbaty?
Czy zrobiłam ci na szafce masz?
Tak? Sprawdzę. No, faktycznie. Dam, dam, dam. O kurde, to mi się zepsuło. O nie, o nie, jak mnie zabije? Zabije. Zeżar mnie. No ale i tak chciałem wam tylko to pokazać, więc trzymajcie się, pa. Yo!